Witam wszystkich na moim kanale. Teraz trochę tuningu. Głowice doprężone. Odbitki robimy za pomocą gliny albo plasteliny. Później wykańczająco tuszujemy, żeby zobaczyć, czy zawór na pewno nam nie dotyka i czy jesteśmy na tyle blisko. No więc co jest, co jest najważniejsze? No zawory tutaj akurat jest ssący większy, więc jest dużo więcej pracy, tej pracy takiej skomplikowanej. Tutaj pokazuję głowicę. Głowica ma dwa kąty zejścia. Pierwszy kąt, później drugi kąt już przed zaworami samymi. Kąt zaworów zgadza się z kątem zaworów na cylindrze. Tak wygląda głowica oryginalna, nigdy nie ruszana. No jest jaka jest, na niej bardzo słabo chodzi motocykl. No i tutaj mamy moją głowicę doprężoną, obrobioną, komora korzystna zrobiona. Na ssący trzeba było dookoła zrobić sobie miejsce. Już nie tylko montując go w cylindrze, ale w głowicy również, w uszczelce również trzeba to zrobić, żeby nam zawór nie zahaczał o uszczelkę głowicy. Tutaj uszczelka pójdzie mojej produkcji miedziana. Świecę zalecam zastosować z długim gwintem, żeby lepiej nam spalało tą mieszankę. Tutaj głowica już podczas frezowania wstępnego. Tu już zamontowana na frezarce. Tak wygląda zawór większy, czterdzieści trzy milimetry. No, tak to sobie wszystko wygląda. Co nam daje taka obróbka głowicy? Ano doprężamy silnik, lepiej spalana mieszanka. Tu mamy kierunkowo w procentach przeliczone przesunięcie, żeby tłoka nam fajnie pchało i korzystnie spalało. No do tego projektu tutaj zalecę zastosować dłuższy gwint świecy, żeby lepiej spalało. W moim Fenixie będą dużo, dużo dłuższe świece niż jest standardowo. Co nam daje taka obróbka? No dużo nam daje. Lepiej motocykl będzie chodził, będzie odczuwalnie dużo mocniejszy w pełnym całym zakresie. No i będzie naprawdę fajnie śmigać. Tutaj obróbki było masę, gdyż tłok jest z malucha, więc trzeba było i obwód zmniejszyć na głowicy. No jest zabawy, ale czy warto? Dla mnie warto. A czy dla Was warto? Nie wiem, nie wnikam. Każdy ocenia to indywidualnie.